To jest mocny fajrant. Jest to wino, wiecie Państwo <laughs> dokładnie, jakie wino. Ta, ta sama klasa, myślę, co Amarena, Sniper i tym podobne. Etykieta do mnie przemawia, przemawia do mnie na poziomie molekularnym. Smak tego jest spójny z nazwą. Mam tutaj wstrząsacz. Kurwa. Chciałeś to, kurwa? W biznesie, w biznesie nazywamy to sztuczkami barmańskimi. Dwie części mocnego fajrantu, bo jakby inaczej. No i do tego sześćdziesiąt nieironicznej, słodziutkiej wody. Także przedstawiam Państwu mocne Fajrantini. Skosztujmy. Ach, doskonałe. Relacja między tymi luksusowymi wisienkami Luxardo Maraschino i najtańszym winem, jakie można kupić, ta relacja musi być studiowana.